Serdecznie Państwa witam po raz kolejny, tym razem w takiej scenerii zimowej. Trochę przymroziło, trochę posypało, więc zaczyna się powoli zima. Jesteśmy w Wojakowej, za mną widok wspaniały na tą miejscowość. Szanowni Państwo, jak zwykle od początek sytuacja epidemiologiczna, tak jak i w całym kraju, w naszej gminie również stabilizacja. Powiedzmy sobie, że jest spokojnie, nie mamy jakichś sygnałów o nagłych, dużych zachorowaniach. Kolejna sprawa, funkcjonowanie urzędu, tak jak wcześniej wspomniałem w ostatnim spotkaniu, od 8 do 14 w urzędzie przyjmujemy Państwa, załatwiamy sprawy bądź internetowo lub listownie. Kolejna rzecz, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, to jest sprawa gruntów, pozwoleń na budowę. No przede wszystkim tak, jeśli chcemy kupić grunt, to pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to trzeba sprawdzić, jakie jest przeznaczenie tego gruntu. Czy jeśli kupujemy grunt rolny, to na nim możemy sobie uprawiać zboże, ziemniaki czy inne uprawy rolnicze, natomiast nie możemy budować. Jeśli kupujemy działkę budowlaną i ona w studium zagospodarowania jest zapisane, że jest pod budowę, to tam będziemy mogli budować. Jeśli jest tylko w studium, a nie ma w planie, bo plan jeszcze nie obowiązuje, będzie dopiero za około pół roku, wtedy są potrzebne warunki zabudowy. I żeby stwierdzić, czy ta działka jest przeznaczona pod działalność gospodarczą, pod las, czy pod uprawę roli, to wtedy musimy wystąpić o takie warunki zabudowy i to trwa. Dlatego chciałbym do Państwa zaapelować, jeśli ktoś planuje budować, no to musi się liczyć z tym, że co najmniej 3 miesiące czasu trzeba wyprzedzić tą sytuację, jeśli chodzi o warunki zabudowy. Natomiast całe pozwolenie sądzę, że to jest około pół roku, bo to jest kwestia jeszcze Starostwa Powiatowego w Brzesku. Dlatego jeśli mamy zamiar budować, musimy wyprzedzić sytuację co najmniej z półrocznym wyprzedzeniem. Musimy wiedzieć, co chcemy, w którym miejscu i ten grunt, który mamy, czy on się nadaje pod budowę. To jest bardzo ważna rzecz. Jeśli już jest studium i będzie plan zagospodarowania, wtedy wypis z planu zagospodarowania. Na dzień dzisiejszy nie ma planu, więc są warunki zabudowy i one po prostu trwają co najmniej 3 miesiące, więc takim okresem trzeba się liczyć. Następna sprawa, jeśli już są warunki zabudowy, no to pozwolenie na budowę to wydaje starostwo, wtedy jest potrzebny projekt budowlany i starostwo ma co najmniej 60 dni na wydanie takiej decyzji. Więc to jest czasochłonne, dlatego apeluję o Wyprzedzanie tej sytuacji. Niektórzy mogą zapytać, czy w ogóle pozwolenie na budowę jest potrzebne. Więc tak spróbujmy sobie wyobrazić. Otrzymaliśmy działkę od rodziny, od rodziców, albo kupiliśmy działkę z pięknym widokiem, tak jak tutaj w tej chwili. No i mamy tą działkę, budujemy dom, wybraliśmy sobie wspaniały projekt, projekt marzeń, działka marzeń, budujemy, no mamy kredyt na 10 czy 20 lat, zaczynamy mieszkać, przyjeżdża rodzina, wspaniała sytuacja, wszyscy się zachwycają, zazdroszczą, znajomi również. I co się okazuje? W pewnym momencie przed naszym domem wyrasta chlewnia na 2000, na 5000 tuczników. No i teraz pytanie, potrzebne jest pozwolenie czy nie? Jeśli by nie było pozwoleń, taka chlewnia w każdej chwili może powstać. No nie tylko chlewnia, każda inna działalność, która może znacząco wpływać na nasze środowisko czy na otoczenie nasze. Dlatego pozwolenia są potrzebne dla nas. One nas chronią, żeby takiej sytuacji, jak wcześniej wspomniałem, nie było. Szanowni Państwo, 6 grudnia, Mikołajki. No każdy z nas, myślę, że dobrze się sprawował w tym roku, żeby jakiś tam prezent od Mikołaja otrzymać i mam nadzieję, że otrzyma. Ewentualnie sami też możemy komuś taki prezent sprawić, więc w jakimś sensie zastąpić świętego Mikołaja w tych prezentach, żeby innym sprawić radość. I pamiętajmy o tym, bo ten czas, który mamy w tej chwili, jest czasem trudnym i dlatego musimy dołożyć wszelkich starań, żeby on bardziej był radosny. Zwłaszcza, że jest to radosny czas oczekiwania. Sprawmy, żeby tak było, pomimo tej trudnej sytuacji epidemiologicznej. Dziękuję bardzo.